Paulinka, kogo budzimy?
Arka, mojego chłopaka, który niedawno miał wycinane migdałki w szpitalu we Włocławku i walczył o życie bardzo, bardzo dzielnie.
Ale walczył o życie jak prawdziwy facet. Czyli <laughs> jak mnie boli, kochanie, musisz mi pomóc. Przynieś mi herbatkę.
Tak było. Zblenduj mi zupkę.
Tak, słucham.
Dzień dobry panu, witam serdecznie, doktor Jan Koń. Telefonuję w sprawie operacji wycięcia migdałków tutaj u pana było, prawda pan Arkadiusz? Dzień dobry, witam. Witam pana.
Tak.
Witam. Jak się pan dzisiaj czuje?
Ogólnie dobrze.
Najgorzej. Bo, przepraszam najmocniej, bo wytłumaczę powód mojego telefonu. Proszę pana, zrobiliśmy dodatkową konsultację, konsylium lekarskie. Okazało się, że tak powiem, fragment migdałka jeszcze z lewej strony, tu powinno pana troszkę pobolewać z lewej strony. Jak z lewej strony?
Tak, poboluję właśnie.
No widzi pan właśnie, to odkryliśmy to niedawno dodatkowo jeszcze na zdjęciach. Proszę pana, jakby pan podszedł do lustra, proszę pana.
Sekundę, dobrze?
Dobrze, oczywiście, bardzo proszę. Bez pośpiechu, bo wie pan jeszcze teraz jakby na ortopedię trzeba było jechać, wie pan, by się pan potknął.
Mhm.
Najlepsza będzie łazienka, proszę pana. Duże pomieszczenie z lustrem. Proszę pana, czy jest jakieś zwierzę, które potrafi pan naśladować?
Mhm.
Wie pan, najlepsze będzie gulanie indyka. Takie.
I teraz mam to powtórzyć, tak?
Tak, tak, tak. Patrząc jednocześnie do lustra, żeby pan określił pracę lewej strony przy migdałkach.
Mhm.
I jak lewa strona?
No nie, no ciężko mi to.
Nie pojawia się jakiś większy odczyn bólowy?
No nie, ale czuję tą lewą stronę, że mnie boli.
To dobrze, dobrze. Niebawem przestanie, proszę się nie obawiać. Teraz indyk z prawej strony, jakbyśmy tak dla porównania. Bardziej prawa strona teraz do lustra, prawa strona.
Mhm.
Gol,
G,
gol. Troszkę dłużej indyk, dłuższy indyk bardzo.
g, g,
Gol. Jakby pan teraz mógł tak do lustra, wie pan, tak delikatnie chuchnąć.
Mhm.
Chuchnąć, tak, dobrze.
Mhm.
I teraz proszę narysować w tym wychuchanej mgiełce. Jest mgiełka wychuchana.
No tak. No nie, nie widzę żadnej giełki.
Nie ma mgiełki. To proszę, proszę chuchać, aż się mgiełka nie pojawi. Już jest?
No nie, nie mam giełki.
To my nachuchamy za pana i w tej mgiełce narysujemy serduszko z imieniem ukochanej, która wraz ze wszystkimi słuchaczami Radia RMF MAXX życzy ci dużo zdrowia, Areczku kochany.
Wsłuchując się w indyka, zresztą ona sama ci to wytłumaczy, proszę.
Nie uciekaj od odpowiedzialności, tylko wytłumacz Arkowi, o co chodzi.
O, widzę, zabiję cię.
Szybciutko, kochana, no.
Dzień dobry, kochanie. Chciałam wiedzieć, czy cię boli gardło i nie miałam serca cię budzić, ale RMF MAXX to zrobiło super. <laughs> Naprawdę. Mam nadzieję, że cię nie boli i byłeś
Zabiję cię.
Nie, coś ty nie przytul!
Takie żarty.
Zrób małego indyczka, no bo...
najlepszym indykiem, jakiego w życiu słyszałam.
Areczku, <clears throat> przycięcie migdałów to nie katastrofa. Wyliżesz się z tego.
Dokładnie tak.
O Jezus, nie no, super.
Czego oczywiście życzymy.
Dzięki bardzo. Cześć.